Jakie są Twoje największe zmagania w chorobie afektywnej dwubiegunowej? Z czym się mierzysz? Z tym, że przytyłeś minimum 10 kilo od czasu diagnozy? A może z tym, że masz swojego typu ociężałość mózgową, może nie potrafisz sklecić zdań, gubią ci się słowa, a może czujesz się, jakbyś był za ścianą, jakbyś nic nie czuł, ani radości, ani smutku. Szanowni Państwo, kochani, jestem po to, żeby wspierać osoby w kryzysie zdrowia psychicznego. Zapraszam serdecznie na moje rozmowy wspierające, podczas których wesprę osoby zdiagnozowane, a także bliskich, po to, by potrafili komunikować się z osobami zdiagnozowanymi, po to, żeby mogli zrozumieć, czym jest choroba afektywna i wiedzieć, jak postępować. Dziękuję serdecznie, życzę miłego dnia. Do zobaczenia.